Hej, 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 witajcie na kolejnym odcinku u mnie na kanale. Miałem lekką przerwę, jakieś 5 dni albo 6, ale do takich przerw możecie się przyzwyczajać, bo no, rok szkolny i rozumiecie, no raczej będą odcinki raz na tydzień. Ale tyle z ogłoszeń parafialnych. Jak to się przestawiało? O, super. Udało się. W dzisiejszym odcinku dzieli się po miniaturce kolejna restauracja, mianowicie Subway, czy tam Subway dla Polaków. Jest to restauracja, w której robi się kanapki, jakby ktoś nie wiedział. Jest ona na ulicy, która nie ma nazwy, wychodzi od tamtego ronda, znaczy tego. Generalnie miasto się trochę rozwinęło, tak z góry lepiej to wygląda. Osiedle też odnowiłem, to wam pokażę w innym odcinku, ale my jesteśmy przy restauracji, także jak wspomniałem, restauracja to Subway, ma taki baner, co w przypadku Subwaya, mało popularnej restauracji w Polsce, no jest rzadkie, Subway raczej nie mają takich banerów, ale my się tym nie przejmujemy, my tworzymy własną historię. No. I logo, jak widzicie, wykonałem z sztandarów, a cały budynek jest w takim stylu jak większość Subway, czyli no, cegłówki, tak? W większości Subway to mają jednak cegły, albo to są stare, zaadaptowane budynki, albo budowane w takim stylu. No i to tyle, możemy wbijać do środka. No. Jesteśmy w środku i zaczniemy od lady. Tak jak strasznie się tego wystraszam, tak tutaj zrobiłem wyjątek i lada, za którą powinny być jakieś bułki, dodatki, mięso, szynka, ser. Umieściłem tabliczkę, a na nich wodorosty i te. Nie miałem za bardzo pomysłu, co tu wstawić, a myślę, że dobrze to, jak to mówi młodzież, fituje. Te obrazy miały, znaczy nadal mają, imitować regał, kurde, nie regał, no wiecie, ten wyświetlacz, gdzie są oferty, to co sklep sprzedaje, znaczy w tym wypadku restauracja. Dobra, wejdźmy na kuchnię. Kuchnia nie jest duża, są szafki, dość wysoko, nieważne.
To miało się za zmywarkę. W sensie wkłada się tu naczynia, to, no takie urządzenie na kuchni często jest do wyparzania naczyń. No. Co tu jeszcze mamy? To miał być piecyk, lodówki i tam do mycia łapek. Chciałem trafić w ten przycisk. Dobra, dalej mamy jakieś no, stoliki, stoliki, jeszcze stoliki. Jest tu dość dużo miejsca i myślę, że dobrze. Tak, nie chciałem tu nic pchać na siłę. Dobra, chodźmy na górę, bo Subway, co u mnie w mieście, co jednak rzadko się zdarza, jest dwupoziomowy. Na drugim poziomie jest dość niski, faktycznie. Jakoś to tak na siłę wcisnąłem, ale jednak wcisnąłem. No i na tym poziomie są no, stoliki też, miejsce, żeby sobie posiedzieć. Trochę mniej wygodnie, ale jednak. I są różne rzeczy typu... Uznałem, że shulkery to pasują. Tu już jest ściana, dlatego nic nie wsadzałem. Chociaż wiem, że nie wygląda to za ładnie. No, uznałem, że shulkery tutaj pasują i wyglądają jak takie sejfy. Uznajmy, że to jest główny subway na całe miasto, czy tam województwo. Poza tym są tu toalety nieoznakowane, faktycznie błąd. Pierwsza jest dla personelu, wiadomo, kraniki i klopy, wszystkie wyglądają tak samo. I no nie jest ona jakoś za bardzo wyszukana, jak widzicie. Także tyle jeśli chodzi o toaletę. Znaczy są jeszcze dwie, męska i damska, i zajrzymy sobie do tej pierwszej z brzegu. Druga jest identyczna. Tak. Kabiny wyglądają tak samo. I nie miałem tu za bardzo miejsca. Poza tym nic nie mogę powiedzieć o piętrze. Znaczy jest jedna rzecz, która pewnie Was zastanawia, jak to się dzieje, że tutaj jest jasno, ale to sobie wyjdziemy na zewnątrz i myślę, że to widać. I mianowicie w rogach tej restauracji, w rogach ścian nie widać, umieściłem glowstone i to one tak świecą. Znaczy wprawdzie wcześniej umieściłem tu lampy z innej Światło no, rozświeca się tak nienaturalnie, jak w grze wydaje się, że te lampy tu dalej są i jest jasno, tak jak byłyby tu lampy, bo normalnie gdyby gra odczytała glowstone jako glowstone, to no, byłoby tu trochę no, ciemniej. I no faktycznie wygląda to za ładnie, jak jest tutaj tak jasno. Dobra, także już mamy cały i odcinek też już mamy cały, bo to wszystko, co chciałem wam przedstawić i powiedzieć. Poza tym, no tak jak mówiłem, niestety odcinki będą się pojawiały no, raz na tydzień, czasem coś tam wrzucę, spodziewajcie się bonusów, ale no raz na tydzień. I no to też nie gwarantuję, że zawsze, bo wiecie, szkoła, liceum to nie przelewki. Więc no będę rzadziej, ale będę, bo no ostatnio wróciłem do trochę regularniejszego nagrywania i no będzie fajnie. A odcinków możecie się spodziewać w sobotę albo w niedzielę, ewentualnie w piątek. Także to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło i siema.